Hej, cześć, siemanko widzowie, mamy to Prima Aprilisowy event właśnie wystartował, troszkę się spóźniłem, bo mamy już trzy minuty e, update'u i mamy April Fool's Event Pet Simulator jeden Area, czyli generalnie mamy miejsce, w którym Pet Simulator jeden będziemy mogli sobie odwiedzić. Error Pety, Error Eggs, Secret Door, Secret Room, Secret Egg i Fruit Boostery oraz Error Breakables. Okej, będzie można coś rozwalać, Paintball Launcher, Infinite Pets, to już wiemy, New Fanart, no Improvements, więc generalnie tutaj mamy w ogóle filar, który się zapadł, zobaczcie, wszystko jest do góry nogami, że tak powiem, wszystko jest rozwalone, tutaj mamy w ogóle jakąś trawkę, patrzcie, tutaj drzewka nawet są w dół, w sensie tutaj już nie, Daycare nie został ruszony, ale aha, okej, czyli mamy jakieś te gigantyczne skrzynki, które po rozwaleniu po prostu nas <laughs> mega, mega powiększają. Spróbujmy, co ja dostanę, spróbujmy, uwaga, co ta skrzynka mi da, widzowie. E, nicze, nic mi nie dała, ciekawe, w sumie to ciekawe. Dobra, rozwalmy tutaj te. Okej, mamy boosty. jeden, dwa razy luck, jeden, dwa razy diamonds, coiny, damage i speed. Ej, dobra, to jest szalone. To jest naprawdę szalone akurat. Dobra, e, jestem zgliczowany, nie jestem duży, ale mam zgliczowane tekstury, <laughs> co się dzieje w ogóle? Dobra widzowie, najważniejszą rzeczą oczywiście będzie mm, pójście w miejsce, czekajcie, w ogóle te owoce jak coś to macie na jakiś czas, nie? One nie są takie nieskończone. No i musimy powiedzieć April Fools, e, żeby wbić, więc wejdźmy sobie, April Fools, dobra. Em, no więc, y, okej. Wejdę? Wejdę. E, udało nam się ukończyć pierwszy event trzydzieści healthy fruit, czyli musimy teraz sobie po prostu podjeść. Aha, no czyli musimy podjeść. Jestem ciekaw, jak dużo ich jest, w sensie, czy one są dosłownie wszędzie, czy trzeba będzie, nie wiem, gdzieś tam sobie pochodzić i poszukać generalnie tych, e, wiecie, tych owocków. No na pewno sobie poszukamy. Rozwalmy jeszcze jedną skrzynię. Dobra, <laughs> jestem mega malutki, co się dzieje? Ej, dobra, teraz to naprawdę, teraz to naprawdę wygląda... Aha, fajna deska, jakby super deska, naprawdę. Dobra, powiem wam, że już mi ten update się podoba. Rozwalmy jeszcze to w ogóle, co się stanie? Um, Okej. April Fool's World, okej. Prawdopodobnie właśnie się tak zgliczowałem, że masakra. Czekajcie, lecimy na Glacier. Aha, ja teraz będę cały czas leciał w dół. Prawda? Czy nieprawda? Nie, jestem ogromny. Dobra, jak jestem ogromny, to zjadamy healthy owocki, wiecie, trzeba jeść zdrowe, wiadomo. Mamy razy pięć, razy trzy, razy pięć, nie no, masakra, ile tego jest. Dobra, to ja tutaj sobie, widzowie, pozjadam, zrobię tego questa i zobaczymy, jaki jest kolej. Dobra, widzowie, mamy to, drugi quest został ukończony i co lepsze, w tym momencie nas o tym informują, bo wcześniej zawsze jak się robiło te eventowe questy, no to totalnie było bez żadnej informacji o tym. E, Aha, fajna fontanna. W ogóle w shopie mamy wbity jakiś blok, tego akurat nie widziałem. Totalnie się tu wszystko pozmieniało, powiem wam. dwadzieścia pięć error chestów. No dobra, to będzie całkiem proste. Ogólnie te misje polegają na, wiecie, takim bieganiu dosłownie wszędzie. No i tak naprawdę biegamy i po prostu po całym świecie możecie rozwalać. Generalnie naprawdę po całym, bo nawet na takim Samurai Island, gdziekolwiek pójdziecie, po prostu wszędzie macie te skrzynki. Być może tym razem, o proszę bardzo, jednak się pojawiła, więc mamy, no i niestety czasem idzie się zbagować, jak jest się tym gigantem. Ogólnie macie też tutaj owocki, więc chodźcie po całych mapach, po całych mapach, po wszystkich mapkach i tyle, no i szukajcie. I tak naprawdę to jest wszystko, co musicie zrobić. Dobra, error chesta walimy, no i teraz się zgliczowałem i kolorki, <laughs> zobaczcie jak to wygląda i naprawdę to jest mega, w sensie bardzo mi się podoba, że mamy taki motyw, wiecie, bycia gigantem. I teraz tak, mamy tutaj, dobra, error chest spadł ładnie. W sumie można też rozwalać dookoła. I powinien nam taki error chest spaść, no bo też można go, wiecie, samemu wy- wywołać, albo właśnie szukać po całej mapie. To są zawsze dwie metody, które można sobie tutaj, wiecie, stosować. No ja wolę sobie pochodzić, żeby szybciej to ogarnąć. Heaven Island, patrzcie, tutaj mamy aż trzy, co nie? Trzy na nas czekają. Idziemy jeszcze gdzie indziej zobaczyć i tak naprawdę wszędzie tutaj sobie sprawdzamy, robimy szybko questa. O, jestem tak malutki, <laughs> że nawet mnie prawie nie widać, a ta deska to jest najlepsze, nie? Bycie takim maluszkiem, to jest masakra. Co się dzieje w ogóle? Dobra, fajnie, że teraz mamy informację o tym, że questa kończymy, bo wcześniej tego w ogóle nie było i to mnie właśnie bardzo wkurzało, a teraz mamy tyci deskę, jesteśmy ogromni. Wcześniej nie było tego, że wiecie, no nie było informacji, że kończymy właśnie questika i musieliśmy sprawdzać co chwilę, jak sobie nie liczyliście, nie liczyliście w głowie, no to musieliście sprawdzać co chwilę, podchodzić, ile tego macie już zrobione, a w tym momencie mamy po prostu, proszę bardzo, pięknie, ładnie to mm, przemyślane, żeby po prostu informowało gracza i tyle. Także mega na plus ten update i w ogóle chcę już zobaczyć to, to Pet Simulator jeden, nie? W sensie ja nie grałem w to, więc tym bardziej chcę to zobaczyć. Jak malutki jestem, to naprawdę jestem mega wolny, ale powiem wam, że dużo owocków zjadłem, więc generalnie będziemy mieli mega boosty na lucka. Spróbujemy otworzyć coś z, jaj, z jajców nowych, które są za właśnie diamenty, a tych gemów mam sto sześćdziesiąt dwa biliony, więc naprawdę sporo tego nazbierałem. Powiem wam, że sporo tu leci. Sporo chestów tutaj leci, także zostajemy chyba tutaj. Ja sobie to szybko pokruszę i zobaczymy. A, to już zrobiłem, okej. Dobra, mamy April Fool's P S jeden. Może wbijmy tak, wiecie, przez shop, żeby po prostu wbić tak, jak się powinno. No i widzicie, te questy są raczej prościutkie. Ja jestem ogromny po prostu. Dobra, czy ja w ogóle zapakuję się do tych drzwi taki ogromny? Wydaje mi się, że nie. Dobra, to się tepamy. April Fool's P S jeden. No więc mamy Pet Simulator jeden, widzowie, witam serdecznie w Pet Simulator jeden. Możemy sobie tutaj pójść, no, no nie za bardzo możemy pójść, bo jest mega ciężko tutaj wejść generalnie. Nie, no nie mogę, jak mogę być taki ogromny? No nie wierzę, co oni porobili. Naprawdę to się mega baguje. Tak jak mówili, że będzie się bagowało, tak też się dzieje. I generalnie y, mamy... No nie, dobra, ja muszę się pomniejszyć. Tak więc widzowie, jesteśmy na nowej mapce, w sensie nie nowej, bo tutaj wszystko jest odwzorowane z Pet Simulator jeden. Zobaczcie to. Mamy speeda, którego mamy nałożonego z właśnie ananasów, dwa razy, dwa przecinek jeden raza więcej. Mamy też dwa przecinek osiem lucka i do tego diamonds, coinsy i damage. To jest mega. Jak sobie nastakujecie bardzo dużo takich owocków, to naprawdę idzie zrobić bardzo dużego lucka, no i po prostu macie większą szansę na wydropienie. Spróbujmy pierwsze osiem jajek. Czy wydropię?
Huge'a. No nie bardzo. Mamy Legendary, ja na pewno poluję na Mythicale, jakby tutaj Legendary nawet sobie nie biorę, chociaż możemy wziąć, żeby zobaczyć, jak bardzo są mocne na Golden. Uwaga, Golden Error Axolotl, jak duży ma, słuchajcie, jak duży ma jeden przecinek siedemdziesiąt siedem Q. No nie jest tak źle, ale powiem wam, że raczej nie będę w to szedł, ja nigdy nie idę w legendarne, tylko Mythicale jak już, więc możemy otwierać, no i te jajca. O, mamy Rainbow Error Dragon i to dosłownie jeszcze w Rainbow, w Rainbow padł. Okej, ile on ma? osiemnaście przecinek sześć Q. I jeszcze Teamwork, tylko że magnet, nie ma royalty. No dobra, trudno, ale słuchajcie, w Rainbow na Mythical i bez Shiny ma osiemnaście sześć. Tutaj Shiny Clover Axolotl Mythical dla porównania Rainbow miał dwadzieścia dwa i dwa, więc jakby, wiecie, jakby był jeszcze w Shiny ten Dragon, no to mega. Nie no, to bardzo, bardzo się opłaca je otwierać, widzowie. Wydaje mi się, że, że nawet jeżeli chodzi o rynek, że na Trading Plazie ludzie też będą to sprzedawali, na pewno też postaram się sobie więcej owoców zestakować, bo jakby takiego lucka mieć razy, nie wiem, dziesięć, dodatkowo jeszcze inne, wiecie, tutaj potki i tak dalej. Miałem sobie wyklikać i zapomniałem totalnie o wyklikaniu tych potek. Tak troszkę sobie wyklikam, w sumie też nie muszę mega dużo, mm, tak naprawdę. W ogóle ciekawe, że tutaj nie pokazuje, ile robuxów to kosztuje, coś się zbagowało. I patrzcie, mamy Infinite Pets Equipped i tu też mi nie pokazuje, ale to jest za sześćset złotych, dosłownie. dziewięć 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 robuxów. O, i mamy restart. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Y, To był pierwszy taki, pierwsze wejście do Pet Simulator. Znowu coś im pewnie nie wyszło i właśnie resetują serwery.